Cześć, witajcie na moim kolejnym filmie. Dziś omówimy sobie na szybko wzór banknotu o nominale dwieście złotych z serii Wielcy Polacy. Na banknocie przedstawiony jest wizerunek Jarosława Dąbrowskiego, działacza rewolucyjnego, generała, wodza naczelnego Sił Zbrojnych Komuny Paryskiej. Emisja banknotu z dniem dwudziestego piątego maja tysiąc dziewięćset siedemdziesiątego szóstego. Podpisy: prezes Narodowego Banku Polskiego Witold Bień, główny skarbnik Edmund Banasiak. Wzór jest wykonany na serii A, w kolorze czerwonym, numeracja zerowa, nadruk wzór ukośnie w kolorze czerwonym, numeracja własna wzoru w kolorze czarnym w polu niezadrukowanym. Znak wodny, jak i na normalnej dwusetce, orzeł bez korony w polu niezadrukowanym. Z drugiej strony mamy nazwę emitenta, Narodowy Bank Polski oraz wizerunek pomnika bohaterów Komuny Paryskiej. Nadruk specimen w kolorze czerwonym, ukośny. Wzór ten w stanie pierwszym pan Czesław Miłczak wycenia w swoim cenniku na dwieście złotych. Ode mnie to tyle, dzięki za uwagę i zapraszam na kolejne odcinki.